Dzień dobry, dzień dobry. Jak to dzisiaj pogoda? To co robimy? Przegląd. Na razie nie pada. Idziemy zrobić przegląd ogrodu. Dzień dobry. Spójrzcie tylko, jak pięknie już lilie kwitną. No wyglądają niesamowicie. Tutaj jeszcze są zamknięte. Tu na dole są jeszcze różowe. Ale patrzcie na te żółte śliczności. O, i tutaj też rosną te nasze pięknotki, które wczoraj zrywałam do wazonu. No i chodźcie, pokażę Wam jeszcze ulubioną hortensję mojej mamy, która kwitnie pięknie. Zobaczcie, jak pięknie! O Jezu, kocham hortensję. Kocham hortensję. Coś pięknego. I patrzcie, tutaj jeszcze jest pięknotka. No jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja kocham. Kocham, ale to kocham nad życie. Lilie, piwonie, eustomy. Love. Dzisiaj zaczynamy od sprzątania, później trochę pielęgnacji sobie zrobię. Uwielbiam ten nowy mój płyn do czyszczenia łazienki. Jaśmin i bazylia. Powiem Wam, biały jaśmin, że fajnie pachnie, super czyści, także lecimy z tym sprzątaniem. Tak, słuchajcie, dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, przyszedł trochę czas na pielęgnację. No i dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam i przedstawię Wam też FOREO Luna 3 Plus, bo jak wiecie, produkty FOREO uwielbiam, stosuję już od wielu lat, ale FOREO Luna 3 Plus to jest, słuchajcie, petarda. Najpierw oczyścimy sobie buzię przy pomocy super takiej pianki z FOREO, no bo uważam, że takie urządzenie jest o wiele lepsze, o wiele lepiej wyczyści nam naszą skórę, oczyści nam naszą skórę niż po prostu nasze dłonie, a później zrobimy sobie masaż. Zrobimy sobie masaż przy użyciu serum, także dzisiaj taka pielęgnacja u mnie. Uwielbiam takie, słuchajcie, poranki, kiedy mam chwilę dla siebie, kiedy taką pielęgnację mogę sobie zrobić, także chodźcie do łazienki, najpierw oczyszczanie, a później masaż. No dobrze, także jest już moje trio, słuchajcie, jest już moja Luna 3 Plus, jest serum na bazie wody, które będziemy sobie używać później, w dalszym etapie mojej pielęgnacji. No i mamy oczywiście piankę od FOREO. Uwielbiam do szczoteczki Luna używać właśnie tej pianki. Aczkolwiek, słuchajcie, możecie zastosować Lunę 3 ze swoim ulubionym kosmetykiem. Pamiętajcie, że nie może być to kosmetyk, który zawiera ziarnistość albo jakieś glinki, albo oleje. No ale to jest fajne, że jeżeli macie jakiś swój ulubiony żel, do twarzy czy piankę, to z powodzeniem możecie sobie użyć razem z Luną 3+. Za co uwielbiam produkty Foreo? Za to, że słuchajcie, już od pierwszego użycia mamy fajny, długotrwały efekt. Uwielbiam po prostu efekt po Foreo. No i słuchajcie, teraz tak, tak jak Wam mówiłam na samym początku, bardzo fajne jest to, że przy użyciu właśnie Luna 3 Plus mamy fajne oczyszczanie twarzy, na pewno dużo, dużo lepsze niż kiedy używamy po prostu naszych samych dłoni. Także inteligentne urządzenie od Foreo naprawdę działa magię. Także ja się zabieram teraz za oczyszczanie mojej buźki. Będzie mi potrzebne właśnie technologia Smart, czyli Luna 3 Plus. Do tego użyję sobie swojej pianki. No i potem, słuchajcie, pamiętajcie, żeby bardzo dobrze osuszyć szczoteczkę. Użyjemy serum również od Foreo na bazie wody i będziemy robić sobie mikroprądy, będziemy robić sobie masaż i ujędrniać swoją skórę. Słuchajcie, tyle wiadomości chciałabym Wam powiedzieć. Zobaczcie, jaki mam w ogóle przepiękny lawendowy kolor. Kolory są cudowne, miętowe, różowe, lawendowe, także każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast słuchajcie, tak jak mówię, tutaj mamy oczyszczanie, a później mamy już tą kurację mikroprądami. Natomiast słuchajcie, Luna 3 Plus może być takim świetnym wstępem do mocniejszych kuracji mikroprądem, na przykład za pomocą Foreo Bear. I to też Wam pokazywałam, też był na ten temat filmik, że Foreo Bear to jest po prostu sztos, jeżeli chodzi o kurację mikroprądem. No i oczywiście nasza szczoteczka jest wodoodporna, należy o tym pamiętać. Zawsze jak oczyszczacie swoją buźkę, to pamiętajcie, żeby najpierw wykonać demakijaż, tak? Żeby nie używać szczoteczki Luna 3 Plus na taką zanieczyszczoną buzię, więc najpierw demakijaż, a później oczyszczanie. Dobrze, kochani, zobaczcie, ja już mam piankę i teraz oczyszczamy naszą buzię. Urządzenie fajnie się nagrzewa, robi taką termoterapię, co jeszcze bardziej otwiera nam pory, oczyszcza wszystko, także dobra, oczyszczanie, a później masaż i mikroprądy.
No i zobaczcie, tutaj mamy też aplikację, ja tutaj mam wszystkie swoje urządzenia, także możecie sobie wybrać tutaj, zobaczcie, Luna 3 Plus i aplikacja fajnie Was pokieruje, możecie zrobić sobie oczyszczanie. Macie tutaj różne tryby, więc oczyszczanie, masaż, tak naprawdę wybieracie, na co macie tutaj ochotę. Ja zaraz wybiorę sobie masaż, nałożę serum i lecę dalej.
Na początku myślałam, że zrobię sobie masaż. Już mam tutaj moje serum na bazie wody, więc na początku myślałam, że zrobię sobie, słuchajcie, masaż, ale potem stwierdziłam, że nie, że zrobimy sobie jakąś fajną kurację. Tutaj możecie wybrać to, co najbardziej Was interesuje. Ja myślę, że możemy zrobić, słuchajcie, coś, aby nasza skóra wyglądała dużo młodziej. Także ja już sobie tutaj ściągam. Zobaczcie, szczoteczka już tutaj mi się zapaliła. Słuchajcie, no uwielbiam po prostu Foreo Luna 3 Plus, dlatego że i z tyłu szczoteczki jeszcze chciałam Wam powiedzieć, są dwa punkty mikroprądowe, zobaczcie.
Co nam daje, słuchajcie, co nam dają takie mikroprądy? Na pewno naturalny lifting, ujędrnienie. Dzięki działaniu też mikroprądów komórki skóry ulegają takiemu rozprężeniu i po prostu następuje takie wzmocnienie, podobnie jak mięśnie podczas ćwiczeń na siłowni. Tutaj jest fajnie, bo tutaj macie wszystko w jednym. Ja uwielbiam takie produkty, dlatego że tutaj mamy oczyszczanie twarzy, mamy tutaj mikroprądy, mamy tutaj masaż, ujędrnianie, taką siłownię dla naszej buzi. Wszystko, czego potrzeba, jest tak naprawdę w jednym urządzeniu. To jest taka inteligentna pielęgnacja, natychmiastowy rezultat, widoczne efekty, technologia smart, także no uwielbiam, po prostu uwielbiam tę technologię i nie potrzeba wiele, tylko jedno urządzenie, żeby zrobić naprawdę kawał dobrej roboty. Dobra, coś u mnie dzisiaj wolny internet, wszystko mi się tutaj ładnie ściąga za chwilkę i za chwilę będziemy tutaj działać sobie. Tak jak mówię, tutaj mamy dwa punkty mikroprądowe, ja nałożę sobie serum na twarz i lecimy z masażem. No dobra, i lecimy.
Witamy, witamy. Dzisiaj z naszego sadu i dzisiaj czeka nas taka praca.
Pozrywamy porzeczki.
Tak jest, pozrywamy porzeczki. Może akrest jak jest dobry, zobaczymy, ale zobaczcie, już te gałęzie prawie wiszą.
No tak dużo agrestu.
Tutaj mamy bardzo dużo czerwony, także mamy miski, mamy krzesełka, więc zabieramy się do pracy.
No i kochani, moja pielęgnacja zrobiona. Mam wrażenie, że moja buzia aż krzyczy, jest taka promienna. No i uwielbiam takie oczyszczanie twarzy, potem masaż. To sprawia, że po prostu mój dzień jest lepszy, że ja czuję się lepiej. No i czuję, że ta twarz jest taka promienna i po prostu dziękuję mi za to, że o nią dbam. Także taki mój też tip, który stosuję, choćbym padała, słuchajcie, ze zmęczenia, była po jakiejś imprezie, cokolwiek, był środek nocy, zawsze demakijaż, zawsze demakijaż na noc. Wasza skóra Wam się odwdzięczy, wasza skóra potrzebuje, słuchajcie, takiego demakijażu, żeby po prostu była w dobrej kondycji, wyglądała dobrze, wyglądała na promienną, zadbaną, także mój tip, moja wskazówka, żeby mieć fajną, ładną, promienną, oczyszczoną skórę, to pamiętajcie o demakijażu. Ja nie wyobrażam sobie, słuchajcie, nie wyobrażam sobie tego, żeby pójść spać w makijażu, w podkładzie, w niezmytych oczach. Demakijaż nade wszystko. Ja bym po prostu padła, naprawdę, a zrobiła ten demakijaż. Nie ma u mnie wyjątków. Demakijaż być musi. To jest podstawa pielęgnacji. Podstawa, żeby ta skóra jakoś wyglądała. Demakijaż, koniec, basta. Pro tip musi być, choćby nie wiem, co się wydarzyło. Dobra, a teraz idę szybko do ogrodu po natkę pietruszki. Będę porcjować, będę mrozić, potem robimy sobie pudding, deser chia, dżem truskawkowy z chia, petarda, sztosik, także koniecznie musicie spróbować, moi drodzy.
Patrzcie, Leo nazbierał już tyle, Nela tyle.
Pięknie zbiera, a tata tyle i jedziemy dalej.
I poczekaj, tata jeszcze dziadek pokaże.
I jeszcze dziadek. O, ale dziadek dużo ma.
No.
Zaraz jeszcze mama z babcią przyjdą, ale nas nie dogonią. Ale pięknie, Nela, zbierasz.
No nie dogonią.
O, Leoś już ma coraz więcej, goni tatę. Zobaczcie, ile tego tutaj jest.
Mhm.
Piękne.
I nagraj Neli.
Nagramy jeszcze Nelę. Pokaż, ile masz. O, dużo już Nela. Zobaczcie, jak ona pięknie pracuje. Bardzo ładnie. Po jednej.
A zobaczcie, co tu się wyprawia. Leoś. <laughs> Rodzinne zbieranie porzeczek. Ja tu ponadkę pietruszki.
I zaczyna padać letni deszczyk.
I zaczyna padać.
Ale ile mamy, patrzcie.
Zobaczcie, ja ponadkę pietruszki się wybrałam. A tu rodzinne zbieranie. Proszę bardzo, porzeczek. Wow, ale zaowocowały. Mega dużo owoców. Wow. Super. No także rodzinne zbieranie porzeczek, a ja idę szybko po pietruchę. Ale dużo. Wow, piękne. Pada deszczyk, to uciekamy do domu, tak? <laughs>
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Zobaczcie, co się stało z ogórkami w ogóle. Tak się rozrosły, że aż poszły na truskawki. Zaraz sobie poszukamy, ale już są piękne ogóreczki. I zaraz może jakieś kanapeczki zrobię. Dobra, trzeba poszukać.
No dobra, to lecimy z dżemem chia. Możecie użyć jagód, borówek, truskawek albo malin. I wrzucamy do garnuszka truskawki. Dodajemy z 4 takie łyżki chia. Trochę miodu można dać, ja dodam erytrytolu i w garnuszku działamy. No dobra, i mamy już tutaj nasz chia truskawkowy dżem. Trochę to trzeba przestudzić, włożyć do lodówki, to już ma taką konsystencję, zobaczcie, takiego truskawkowego dżemu. Potem sobie włożymy, nie wiem, czy do słoiczka, czy do szklanki. Dodamy jogurt grecki albo naturalny, można dodać skyr, na górę banana, borówki, także mój truskawkowy chia dżem gotowy. Teraz czekamy, aż przestygnie. Można schłodzić w lodówce, chociaż konsystencja wyszła naprawdę mi bombowa. Też musicie zobaczyć na oko. Ja dałam 4 takie duże łyżki, trochę truskawek i super. No dobrze, moi drodzy, i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mamy tutaj dżem z chia, jogurt grecki i boróweczki.
Wygląda super, naprawdę.
Wygląda bardzo ładnie.
Zobaczcie, tyle mi tutaj jeszcze zostało, więc zaniosę na pewno mojej mamie, bo ona też bardzo lubi, także polecam Wam serdecznie. Możecie dodać mascarpone, skyr, nie wiem, banana. Dzisiaj będę miała taką przekąskę, także polecam. A Ty masz ochotę?
Spróbuję.
Spróbujesz, bo jest bardzo dobre, słodziutkie, pyszne, bardzo zapycha i bardzo zdrowe.
Spróbuję, bo wygląda naprawdę fajnie.
Dobra, kochani, dzisiaj jeszcze mamy trochę rzeczy do zrobienia, dlatego się już dzisiaj z Wami żegnamy. Widzimy się jutro 7:30. Jak spróbujecie dżemu z chia, to koniecznie dajcie mi znać. No i co, pozdrawiamy Was serdecznie. Mua, buziaki.
Do jutra.
Hej, pa!